Co zrobić, aby wyglądać szczuplej? Założyć coś czarnego, coś w pionowe paski, długi wisiorek, długi szalik albo buty na wysokim obcasie. I koniecznie podkreślaj te części ciała, z których jesteś zadowolona. A co jeszcze wyszczupla sylwetkę? Bardzo modne, a do tego wyszczuplające sylwetkę są duże torby, noszone na ramieniu albo te, które trzymamy w rękach, ale muszą być naprawdę sporych rozmiarów. Do tego duże okulary przeciwsłoneczne, szkoda tylko, że słońca za oknem brak, aby buzia wyglądała na mniejszą. I bielizna wyszczuplająca, do noszenia której przyznają się nawet gwiazdy, aktorki i celebrytki. Co jeszcze sprawi, że będziemy wyglądały szczupło? Rękaw trzy czwarte, bo pokazujemy tylko najchudszą część ręki przy nadgarstku, a wszelki zbędny tłuszcz na przedramionach sprytnie chowamy. Niektóre panie potrafią wymodelować policzki różem czy bronzer, bronzerem i wyeksponować kości policzkowe, dzięki czemu twarz jest szczuplejsza. Podobnie opalenizna, nawet ta sztuczna w sprayu, sprawi, że będziemy wyglądały szczuplej. Noszenie włosów związanych na górze w filuterny koczek lub koński ogon też odejmie nam optycznie parę dekagramów, a doda kilku centymetrów wzwyż. Szeroki pas w talii, przydługawe spodnie, aby nogi wydawały się dłuższe. No i pomyślcie też, dziewczyny, o dłuższych paznokciach, dzięki którym mm, wasze palce staną się dłuższe, a ręce smuklejsze. A jak nic nie pomoże, to należy się wyprostować i wdech. A jakie Wy znacie sposoby na odjęcie sobie kilku dekagramów, kilogramów? Piszcie w komentarzach.